<clears throat> Problem jest taki, że ja mam dużo pytań, oni nie mają odpowiedzi. Oni mają odpowiedzi, tylko tych odpowiedzi nie mogą mi udzielić. W związku z tym, jak kukły chodzą, kurwa, po prostu takie pomioty szatana się pokazują, kurwa. Co nie? Nie każdy oczywiście, ale jest ich dużo.
Obserwujesz mnie, kolego? Ej, obserwujesz mnie?
Nie możesz mnie dotykać! Co jest? Co jest, kurwa? Nie dotykaj mnie!
To nie obserwuj mnie, kolego. Ja w mordę zarobię.
Swoje grzechy, tak? Chcesz mi tutaj... No wiesz, widzisz, jesteś, to wielki jesteś.
Jedną.
No jebnij mi, kurwa, no jebnij mi, no. Jebnij mi.
Teraz podejdziesz, tak ci zapierdolę.
Chuja możesz, człowieku, chuja możesz mi zrobić. Wypierdalaj, kurwa, nie chcesz za tobą chodzić. Pierdolę, skurwysyn. No. No. Właśnie. Tak trzeba zrobić mi. Tak się pozbyć mędy, kurwa, jebanej. A niech spierdala, kurwa, na bambus, skąd przyszedł, kurwa. Zjeb.